Przede wszystkim jestem zachwycona wystawą, dlatego że jest w pięknej sali, również dlatego, że jest w pięknej sali, wspaniale oświetlonej, także wszystkie obrazy zyskują, nie ma żadnych refleksów, gratulacje, jest pięknie, jest czyściutko, jest wspaniale i z wielką przyjemnością i straszną zazdrością prezentuję najzdolniejszą moją studentkę. Jedną z najzdolniejszych, która ma nie tylko pomysły, ale również wspaniałą technikę i w ogóle wie, co robi. Czasami malarze działają instynktownie, tego instynktu Joli nie brakuje, ale również ma wspaniały refleks, ma piękne uderzenie pędzla, ma w ogóle no, same superlatywy i o malarstwie wie właściwie wszystko. Ma bardzo dużo pomysłów. Czasami muszę, jej muszę ją trzymać za łokcie, żeby nie psuła swoich dobrych obrazów. Mam nadzieję, że jeszcze lepiej na, na następnej wystawie tutaj jeszcze lepiej, chociaż nawet nie wiem, czy to jest możliwe, będzie prezentowała następny cykl, który jest niezwykle interesujący, bardziej może taki koncepcyjny, może bardziej metafizyczny. Jeśli chodzi o wystawę, którą widzimy, no naprawdę jest niezwykle czuła, niezwykle wrażliwa i niezwykle potrzebna w takim momencie, w którym my znajdujemy się wszyscy, w którym jest smutno, nie możemy czasami pogodzić się z tym wszystkim, co nas otacza, i takie malarstwo pobudza naszą wyobraźnię i nas pociesza, nam po-, pomaga nam żyć. Ponieważ sala jest piękna i domyślam się, że w tej sali bywają Państwo często, a więc o malarstwie, o malarstwie wiedzą Państwo wszystko, no więc posłuchajcie jeszcze, co ja na ten temat chcę powiedzieć. Otóż malarstwo jako sztuka w naszym kraju, a może i jeszcze w innych krajach też, ale mówię o naszym kraju, znajduje się jak gdyby na końcu, na samym końcu wszystkich sztuk.
Z muzyką jesteśmy bardziej zaprzyjaźnieni, ponieważ muzykę mamy właściwie w domu przy pomocy radia i innych nośników. Natomiast na wystawę malarstwa musimy przyjść, no więc to jest jakiś wysiłek i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem malarstwo jako sztuka zawiera w sobie wszystkie wątki sztuk, jakie istnieją, a więc dźwięk, rytm, piękne, piękno koloru i również dramaturgię. Również w tych pięknych obrazach, które tutaj Jola nam pokazuje, są obrazy, które pokazują radość i również smutek, również dramaturgię, również refleksję. O czym świadczy i świadczy to o tym, że w takiej małej, w takiej niedużej wystawie, w takim właściwie wycinku tego wielkiego, tej wielkiej sztuki, jakim jest malarstwo, można znaleźć te wątki, o których mówiłam, a których nie, a których nie, a które nie wszyscy dostrzegają. I bardzo często, jeśli malarstwo nie jest takie bardzo wyraziste, to ludzie pytają, a co to jest, a dlaczego, a ja nie rozumiem, a ja... A najczęściej mówią, ja się nie znam, ale mnie to się nie podoba. Więc ja wtedy mówię, jeżeli się to panu czy tam pani nie podoba, to już proszę nie dodawać, że pan czy pani się nie znacie, bo są również ludzie, którzy się znają i też może się im nie podobać. W przypadku Joli mnie się podoba wszystko. I gratuluję Ci, Jolu, że tak pięknie w tym roku rozpoczęłaś sezon w Wyszkowie. Nie spodziewałam się, że tu znajdę tak piękną salę. Stołeczne miasto Warszawa może pozazdrościć.
Dziękuję bardzo.
I gratuluję Państwu, że macie okazję przybywać tu często. Jolu, następny cykl, który się zapowiada znakomicie za kilka miesięcy. Mam nadzieję.
Też tak mam nadzieję. <laughs> Pracuję, pracuję nad tym.
Dziękuję bardzo. Gratulacje, gratulacje, gratulacje.
Dziękuję bardzo.